Tanie zegarki, które wyglądają na drogie. Oczywiście zaczynamy od historii, a historia to jest Casio. Wiadomo, że Casio to są zegarki tanie, o bardzo dobrej jakości. Jak widzicie, mamy tutaj G-Shocka, jest to tak zwana kostka. Kosztuje on w okolicach 600-700 zł. Bardzo fajny zegarek, bardzo przyjemny. Kolejnym G-Shockiem mamy właśnie ten model. Jeżeli chodzi o zegarki mechaniczne, to nie ma tańszego, lepszego zegarka. Citizen Tsuyosa jest to najlepszy wybór, jeżeli chodzi o zegarki mechaniczne, dobrze wykonane i można go nabyć za 1200-1500 zł. Nie znajdziecie nic lepszego za takie niskie pieniądze, a wygląda naprawdę świetnie. Kolejnym dobrym wyborem, jeżeli chodzi o zegarki właśnie japońskie, jest także Citizen z napędem EcoDrive, czyli jest to zegarek, który ma ładowanie słoneczne, nigdy nie wymaga zmiany baterii i mamy mnóstwo właśnie modeli do wyboru i one wszystkie będą praktycznie w przedziale cenowym 500 do prawdopodobnie 5000 zł, takie już wyższe, lepiej wykonane modele. Kolejnym zegarkiem wartym polecenia, jeżeli chodzi o design i jakość do 1500 zł, to jest właśnie ta Ciga Design. Jest to zegarek automatyczny, jest to zegarek produkcji chińskiej, ale niech nie da Wam to do myślenia, że to jest jakiś gorszy zegarek od japońskich. Jest to naprawdę bardzo dobra firma. Ona dostała bardzo już wiele nagród za swoje zegarki. Jest już rozpoznawalna na całym świecie. I tak jak powiedziałem wcześniej, oni oferują niesamowitą jakość za cenę. Tak jak powiedziałem, ten zegarek można dostać już za 1500 zł, czasami nawet mniej, a wygląda jak milion dolarów i działa tak samo dobrze jak Japońce.